Ja chcę się tylko odorać od sąsiada Poorać z 40 To k***a ku... Siemano To ja, czyli Łukasz z kanału Muzyk Na gospodarstwie Dzisiaj w odcinku akcje szybkie będą Ale jak? Jakim cudem? jest sprawne To zakładamy z powrotem bo już jest załatane ogólnie opona dętkowa, więc w miarę szybko, sprawnie poszło nawet dość łatwe odkręcanie było nie nagrywałem Wam, bo bo to Rafał yy, bo to Rafał zdejmował tutaj taka prowizorka trochę ale jest dobrze, to do góry nie poleci no i najważniejsze to, że jest proszę o bardzo, znajka <grych> ten Także wiecie, nie Adidas, nie Reebok, a Nike Przykręcę, bo pana tylko na jedną śrubę Żeby się nie przewróciło w razie czego Także, znaczy nie ciągnik, tylko koło Co nie? No i jak to zrobimy? To bierzemy tą hydraulikę z tyłu, rozbieramy Siłownik O, wiadro śrub O, nie było mniejszego klucza wciąż pierdzielony To tak łapnięte że że Ta podkładka sprężynująca to tu się trochę rozjechała ale strzelać nikt z tego nie będzie dobra pale podnoszę i traktor gotowy do jazdy Nie szkoda mostu tylnego. Tyle można to wyciągnąć. Proszę. Proszę bardzo. O. Elegant. To Podjechałem sobie tu I tu odczepimy to Bo jak zaczęło padać to bez sensu, nie? Żeby mi na głowę leciało o. To, to panu tak usyfił Okej, okay, teraz co? Są jakieś zawleczki Ta jest rozprężalna Tu jest zawleczka też Trzeba ją rozcisnąć Znaczy ścisnąć Ścisnąć, wyciągnąć, wyciągnąć bolec To sobie położyć trochę Będzie lepszy dostęp na dole O, o, to, to, to Dobrze Dobrze, tak No będzie coś czuje nowa zawleczka patrzcie tego się nie spodziewałem że to się da dźwignąć no nie... o! No i teraz o! elegancko O, kurde! Do. Ciekawe czy to do kiedykolwiek było roz, rozbierane, co? Jak myślicie? O! Jest! No! Tu się da wiaderko i można teraz można swobodnie sobie tu ten olej spuścić, nawet tu wyżej jak coś. To tyle co było w tłoku tylko chyba. Nie? W tłoku nie było nic. Dobrze. Trochę sobie skapnie, trochę sobie ścieknie i, i problem z głowy. Dobrze, że tu nie wyleciało więcej. Coś jest takie zmurszałe, że ja pierdzielę. To w ogóle też nie wygląda na oryginał, bo ten drugi jest czarny. Albo ten drugi był robiony już może. Teraz pytanie, czy go po prostu zawieźć do regeneracji? Czy samemu szukać tych części? No i tu pytanie na razie bez odpowiedzi jest. Dobra, zrec tego, że na chwilę nic nie jestem w stanie więcej zdziałać z siłownikiem, to odkręcę sobie tą krzywą puszką. Przed puszki obniżałem, a i rozcięło chyba. Jakiś odpiłek uskoczył dobrze że nie w oko. Tu waliłem idzie to? Tak. I tu odpad kawałek i mnie ranił. Biery i. Zawożę do grzania. No a siłownik. siłownik pójdzie do regeneracji. Co to się tam tak kopci? Kurde, myślałem przez chwilę, że się jeszcze pali coś u mnie. Ale to chyba sąsiad odpalił. Pies. To już by kurde była by przesada. Jeszcze jakby się strych palił. Już tam koźwa nawet prądu nie ma. Porządnie. No i proszę, kolejny dzień, w sumie dwa dni później, kolejne możliwości, bo. Bo tu zostało to wymienione. I nie, to nie ja robiłem. Ale koszt to było 80 zł. Wszystkiego. Więc chyba spoko, Zapinam półki, a zobaczyć, co się da. Orać. Mam mało czasu. Może ona jedzie do pracy coś kurde odpompowało siedzenie nie wiedzieć czemu żona idzie do pracy więc ja chcę się tylko odorać od sąsiada porać z 40 to kurde ja pierdolę Muszę o stacyjką poruszać. Rafał miał rację. Jednak jak ktoś zna swój traktor, to już połowa sukcesu, nie? Zapnę pług na razie, bo już i tak nie zdążę porać przed, przed tą robotą. Postawiłem go tu. Powiecie co? Ja teraz nie pojadę orać, tylko odepnę siewnik. Postawię go tam i zapnę sobie rozsiewacz. Bo ja mam ambitny plan, żeby dzisiaj wieczorem, jak wrócę z roboty, zaorać większą część areału pod pszenicę. To jest 3 hektary, mówiłem. Tam już część jest zerana. Nie wiem, może z pół hektara. E... I. Jutro dokończyć w piątek, te piątki mam wolne jeszcze na razie, ostatni wolny piątek, no i jak, roz, jak zaoram, to od razu rozsieję naus. Wieczorem. I może jeszcze, jak zobaczymy jaka będzie godzina, nie zakładam zbyt dużych planów, to jeszcze może uprawię. No nic, na razie odepniemy siewnik. Niedziele smarowanie śmicie. zajebiście A i sprawdzałem olej. Przecież kur... był ostatnio olej, Ej, nic nie ciurka, a zawsze tak ciurka, nie? Ten rozrzucony olej, kapie, słychać kapanie. No kur... jest olej. Jest olej, ale on jest nierozrzucony w ogóle. Taki niespieniony. Zawsze to... Nie, k***a, nie. Nie. Ale jak? Jakim cudem? Ej, przecież myśmy przyjechali z Rafałem. Nic nie świeciło, żadno smarowania, po prostu zgasiłem ciągnik. Opuściłem maszynę, w to wysypaliśmy jeszcze resztę. I, i tyle. I I, i, i co? i smarowanie świeci, i olej w ogóle niespieniony jest, jakby nie był pędzony tą pompą. Pom. Zawsze się tak, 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 tak widać, że to jest świeży taki olej, nie? Przepracowany, w sensie prze, prze, przeciśnięty przez cały układ. Ja zajebiste. Zajebiście. Kurde, znaczy nie, że olałem, tylko ojciec pojechał po pompę olejową nową Będziemy jutro wymieniać No to tam spuścił olej Niech sobie to odcieknie, bo to potem człowiekowi na kapie cały czas A ja oram, oram pod pszenicę Tam po rzepaku zaorałem Całe półtorej hektara A teraz oram No tu było, to tu przeżyto było kiedyś I... Dużo, że nie? Oram sobie, czasami mi pług wy wyrywa na glinie na bok, chociaż i tak już poprawiłem to. Dzięki Rolnogry Ogrodniczy Śląsk za pomoc. zawsze mogę liczyć na Ciebie, jak coś z nie wiem, to zawsze doradzić dobrze. No i tak sobie oram, oram sobie na żółwi bo tu glina jest mokro, ślisko, ciężko. I eee, co chciałem powiedzieć? A róż, różnie z tym kryciem jest. Raz kryje lepiej, raz gorzej. No, no i tak sobie oram, to no. A co was tu będę zanudzał? To chyba tyle. Jutro będziemy naprawiać 60, to coś razem podziałamy. A ty, tymczasem się trzymajcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Nara.